W niedzielę dwudziestego piątego maja w całym kraju Polacy poszli do urn wyborczych, aby oddać głos na swojego kandydata w wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Wybory do Europarlamentu przebiegły spokojnie. Głosowanie odbywało się w piętnastu obwodach głosowania, w tym dwóch zamkniętych, czyli w areszcie śledczym i w Łużyckim Centrum Medycznym. Uprawnionych do głosowania było osiemnaście tysięcy piętnaście osób. Skorzystało z możliwości głosowania trzy tysiące siedemset piętnaście osób, co daje nam frekwencję rzędu dwudziestu przecinek osiem procent, czyli była to frekwencja niższa niż uzyskano w naszym kraju. Jeżeli chodzi o ugrupowania, które dostały największą ilość głosów w Lubaniu, to pierwsze miejsce zajęła Platforma Obywatelska z poparciem trzydzieści cztery przecinek cztery procent, drugie miejsce Prawo i Sprawiedliwość z poparciem dwadzieścia trzy przecinek trzy procent, trzecie miejsce Sojusz Lewicy Demokratycznej z poparciem rzędu dwudziestu jeden przecinek dwa procent, a w dalszej kolejności ugrupowanie takie jak Solidarna Polska, które otrzymało około siedem procent oddanych głosów i Nowa Prawica Janusza Korwina-Mikke, która przekroczyła przynajmniej w Lubaniu próg pięcioprocentowy i uzyskała pięć przecinek zero siedem procent głosów. Najwyższa frekwencja, jeżeli chodzi o obwód do głosowania, to był areszt śledczy, gdzie do urny poszło około sześćdziesiąt pięć procent uprawnionych do głosowania. Drugie i trzecie miejsce to lokale, które zostały zlokalizowane na osiedlu Piast. Okręg, obwód numer pięć, czyli przedszkole miejskie numer pięć, prawie dwadzieścia sześć procent osób uprawnionych do głosowania i obwód numer sześć, czyli zesp-, lokal, zlokaliz-, lokal wyborczy zlokalizowany w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Adama Mickiewicza, gdzie poszło dwadzieścia cztery przecinek trzy procent uprawnionych. Najniższa frekwencja to jest frekwencja w Łużyckim Centrum Medycznym trzy przecinek trzydzieści trzy procent, no ale wiadomo, że tam ze względów na to, że były wypisy na sobotę, niedzielę, osoby, które były zgłoszone wcześniej do głosowania, w tych głosowaniach nie uczestniczyły. Generalnie spokojnie przeprowadzono wybory. Skończyły się one w Lubaniu około godziny pierwszej zawiezieniem stosownych dokumentów do Jeleniej Góry, gdzie zostały przyjęte.
Wybory do unijnego parlamentu przez polityków traktowane były jako sprawdzian przed mającymi się odbyć w przyszłym roku wyborami do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. W listopadzie czekają nas jeszcze wybory samorządowe.